Czwarta godzina, inaczej moment, od którym Dominika będzie już dorosłą oficjalnie przez wszystkich potwierdzoną tym celom tradycja osiemnastki jest takie, że dostaje pasy. Pasy są... Zapraszam Dominikę. I wszystkich tutaj chętnych, którzy są. Słuchaj, pan, jak tam co gra? Że to jest taka grzeczna, no właśnie grzeczna. Grzeczna, no. prawda? To będzie jaki pasek? Mocny. Mocny, tak. Brawo, zapraszam wszystkich koleżanki, kolegów z państwa. Człowiek wuj, mój piotr. Nie luź Tak, musisz jakoś państwo. Nie luź się. Nie luź bo będzie mój piotr. Pana trzyma. A dalej. Ostatnio na osiemnastce grałem u takiej dziewczyny, to dostałam partię samochód za dziesięć ty tysięcy. Aaaa, oh, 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 nie mam tyle poczekajcie, spytamy się naszej jubilatki, jakie samopoczucie przed tym pasowaniem. Jak samopoczucie, jak myślisz, będzie fajnie czy nie? Na razie jest fajnie. Nie powiesz? Tak. Nie będzie fajnie. Boi się? Nie. Nie grzeszna. Grzeszna no, była. No dobra, my się Nie Dobra, panie Ryszardzie, poczekajcie, jak ja zrobię tutaj z tym pasem, żebyś miał pamiątkę. No, uwaga. Jest. uwaga! Jest! Brawo! Grzeszna była i dostała symboliczne pasowanie na dorosłą. Uwaga, uwaga! Ciocia czy... Są... Koleżanka. Koleżanka, siostra. Uwaga! Brawo! Dominika nie jest tam, tak że dobrze. Zobacz, wszyscy cię chwilę, bardzo ślą. lubią. Krzesna! Jak Dominika była grzeczna była, sta... była bardzo grzeczna. Taki I będzie pasek? Za mną. Za mną. Taki pasek? Oj, taki. Malutki. Malutki, taki. Ale, ale, uwaga, symbolicznie. O! Brawo! brawo, brawo. Ojciec, ojciec krzesny! Tak jak weźmie? On taki średni. Dominika nie bój się, Żeby pamiętała. Uwaga, Dominika, spojrzyj się na mnie. Ups. Spojrzy się. Dominika. Nie bój się. Dobrze jest. Dobrze jest. Ciocia? Ciocia, tak. Pewnie, że tak. Dobrze, będzie Jest. brawo. Zobaczcie, jeden musi być taki, żeby poczuła, jeden musi być taki, żeby tradycja była. A to musisz być ty? Jest. O, poczuła. Brawo. Dzień. Dzień Uwaga, Waga? poczekajcie, kamera tutaj. O, Waga? Jest. Brawo. Panie no każdy, każdy pobłogosławił ją na dorosłe życie. Takie błogosławieństwo. Mhm. Uwaga. Brawo. Wyjech? Tak? Kto teraz? O koleżanka to będzie teraz. O, Jak ma jako koleżanka? Zobaczymy, uwaga. Brawoczcie, takie się. Jacek Wujek Jacek, uwaga! Jacek, Brawo! Wszystko? Czy jeszcze ktoś? Ale Dobra, wszystko już. Dominika, Mama jeszcze. Mama. A mama musi porządnie przydać. Uwaga. Jest! Brawo. Dominika, kto ma kielicha dalej? Postawić. Kielicha polejcie, Dominice. Polejcie kielicha. Dominika, żyjesz? Żyję. Odważna dziewczyna. Chodź tutaj. Dobra, Chodź, chodź. Chodź, Dominika, wypij oficjalnie. Wszyscy zaśpiewajmy dla naszej dzielnej dziewczyny. Chodź tutaj. Popatrz się tam, już to okienko. Jak było? Dałaś radę? Brawo dla niej. Sto lat, sto lat. Niech żyje żyje nam! Sto lat, sto lat. Niech żyje żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje żyje nam! Nie! o godzinie 22 przyjść do domu i mama nic nie powie. I tata! Brawo! Pijemy! Zdrowie! A tata będzie pod Brawo!